Za chwilę przedstawię Wam piłkarzy, których bardzo dobrze znacie, którzy wyróżniali się na boiskach Ekstraklasy. O niektórych z nich pewnie powiedzielibyście, że byli gwiazdami Ekstraklasy. No przynajmniej jeden albo dwóch z nich. To, co ich łączy, to to, że w letnim okienku transferowym dwa tysiące dwudziestego czwartego postanowili wykonać kolejny krok w swojej karierze. Postanowili opuścić polskie boiska, opuścić Polskę ogółem i spróbować tego smaku zagranicznej piłki. No i jak im się wiedzie? Jak potoczyły się ich losy od tego lata dwa tysiące dwudziestego czwartego? Sami zobaczcie. szóstego września w słoweńskich mediach pojawiły się cytaty z Blaża Kramera. Napastnik powiedział coś takiego. Byłem już jedną nogą w Konyaspor w Turcji. Czekałem na podpisanie kontraktu, którego jednak nigdy nie zobaczyłem na oczy. Warunki się zmieniały, byłem o tym informowany, ale na papierze niczego nie widziałem. W końcu postanowiłem, że pierwszym lotem wracam do Polski. Była też opcja z C S K A Sofia. To duży klub na warunki bułgarskie, oferta była konkretna, finansowo naprawdę bardzo dobra, ale uznałem, że to nie byłby krok naprzód w mojej karierze. Tak bywa w piłce nożnej. Czasami decydują drobnostki i transfer nie dochodzi do skutku. Ostatecznie zostałem w Legii. Mam tutaj jeszcze coś do zrobienia. No tak. Tyle miał do zrobienia, że już tydzień później został oficjalnie zaprezentowany jako nowy piłkarz właśnie tego Konyasporu. To szesnasty zespół poprzedniego sezonu w lidze tureckiej, czyli nie mówimy tutaj o żadnym potentacie, żadnym gigancie. W drużynie z południa Turcji występują chociażby były piłkarz Termaliki Jagiellonii Guilherme, czy były zawodnik Lechii Gdańsk Daniel Aleksić. Ciekawe, czy ich pamiętacie. W każdym razie wracając do Kramera, to według Transfermarkt Legia miała dostać za niego coś w okolicach siedmiuset tysięcy euro. Z informacji serwisów gol kropka p l i meczyki kropka p l wynikało jednak, że warszawski klub zapewnił sobie w umowie z Turkami jeszcze bonusy od osiągnięć Słoweńca, co mogłoby spowodować, że kwota zbliżyłaby się nawet do miliona euro. A taka kasa za mocno nieskutecznego przez większość swojej kariery w Legii napastnika byłaby już mistrzostwem transferowym, no trzeba przyznać. Ale są pewne wątpliwości. Co do napastnika Blaża Kramera sprowadzonego z Legii Warszawa, to kwoty, które sugerowano, czyli milion euro, nie są prawdziwe. Nasz klub nie miałby możliwości wyłożenia takiej sumy. Blaż przyjechał do Konii na początku okna transferowego, ale ze względu na pewne żądania jego agenta musieliśmy go odesłać z powrotem do Polski. Zawsze darzyliśmy go sympatią. On chciał do nas wrócić i się wykazać. Ostatecznie uzgodniliśmy transfer za kwotę o pięćdziesiąt procent niższą od pierwotnie podanej, powiedział prezes Konyasporu Omer Korkmaz. W każdym razie, ile by do tej kasy nie było, to na ten moment i tak się nie opłacało sięgać po Kramera. Dlaczego? Bo Słoweniec w barwach nowego klubu prezentuje się po prostu słabiutko. Zresztą głośno o słabej formie strzeleckiej mówią już nawet tureccy kibice, a jak dobrze wiemy, oni nie należą do tych wyjątkowo cierpliwych. Niestety, ale Kramer jest jednym z trzech, czterech najgorszych środkowych napastników w historii Koni. Serio, komentarze o takiej treści zdążyły się już pojawić na Xie. Bardzo szybko, prawda? Do tej pory w lidze Kramer uzbierał dwanaście występów i zaliczył Jedną asystę. Przez ponad sześćset minut nie potrafił skierować piłki do bramki rywali. Zdecydowanie lepszy bilans ma w rozgrywkach o Puchar Turcji. Jeden mecz i dwa gole. Tylko że jak przyjrzymy się bliżej, to Konyaspor wygrał tamto spotkanie aż dziewięć zero, bo grał ze słabiakiem z trzeciej ligi. No to wiecie, jakby z takim rywalem Słoweniec nie strzelił, to już byłby kompletny dramat. W każdym razie to nie jest tak, że Kramer nie potrafi strzelać bramek, bo przecież umie to robić. Nie jest może jakimś wielkim snajperem, ale coś tam powinien jednak zdobyć. A na razie to wygląda jak pobyt Pekharta w Turcji. Pół roku i powrót do Polski. Nie chcę Kramerowi źle życzyć, ale żeby to się tak nie skończyło. Może w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym zacznie nagle strzelać jak z karabinu. Równie brutalny, a może nawet brutalniejszy zjazd w lidze zagranicznej zaliczył inny wyróżniający się napastnik na polskich boiskach. Jordi Sanchez. Hiszpański zawodnik w barwach Widzewa rozegrał sześćdziesiąt pięć meczów, strzelił dziewiętnaście goli i zaliczył dziesięć asyst. Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postanowił spróbować szczęścia w dalekiej Japonii. Trafił do Hokkaido Consadole Sapporo. Wedle doniesień mediów w nowej drużynie miał dostać pensję czterokrotnie wyższą od tej, którą miał w Łodzi. Więc chyba nikogo nie dziwi, że trzydziestoletniemu piłkarzowi bardzo, ale to bardzo zależało na tym transferze. Przyjechałem tutaj, żeby osiągać sukcesy. Nie dostałem tego, ale czuję, że przez ten czas zdobyłem wiele serc fanów Widzewa, a to jest cenniejsze niż jakiekolwiek trofeum. Łódź zawsze będzie w moim sercu. Takimi słowami żegnał się z Widzewem i jego kibicami Hiszpan. A gdy został zapytany o ten najlepszy moment w koszulce klubu z Łodzi, to odpowiedział: myślę, że takim momentem był mój pierwszy występ w sercu Łodzi przeciwko Lechii Gdańsk. Nie strzeliłem może nie wiadomo jak pięknej bramki, ale mogłem na własnej skórze poczuć to, co robią na trybunach kibice, jak żyją meczem i wspierają zawodników. Po tym golu wiedziałem już, że chcę dla tych ludzi i tego klubu zostawić całe swoje serce. Chwilę, w której osiemnaście tysięcy fanów skanduje moje imię, zapamiętam do końca życia. Muszę jednak przyznać, że trafienie w derbach na stadionie L K S także było niesamowitym uczuciem, bo pomogło nam utrzymać panowanie w mieście. To też będę miał zawsze w pamięci. Przeprowadzka do Japonii pod względem sportowym okazała się jednak dla Sancheza niewypałem. dziesięć meczów, zaledwie jeden gol, dwie żółte kartki. Ta jedna bramka to wpadła nawet nie w lidze, a Pucharze Ligi. Jakby tego było mało, to skończyło się spadkiem do drugiej ligi japońskiej. Wiedziałem, że drużyna znajduje się w strefie spadkowej, ale mimo to przyjechałem tutaj z wielkimi oczekiwaniami. Walczyliśmy w każdym meczu, ale okazało się, że utrzymanie w lidze było poza naszym zasięgiem. Takie jest życie. Osobiście też nie był to dla mnie udany czas. Liczyłem na dużo więcej, ale trener podejmował takie, a nie inne decyzje. To wszystko jednak dużo mnie nauczyło.
Radzę sobie z tymi sytuacjami dużo lepiej niż jeszcze rok temu. W trakcie pobytu w Japonii nieco dojrzałem, spokorniałem, nauczyłem się trzymać język za zębami. Powiedział szczerze Sanchez w rozmowie z serwisem Łódzki Sport. Zdradził też, jakie ma plany na nowy rok. Mam tu ważny kontrakt, spodziewam się sporo zmian w drużynie, bo przecież spadliśmy do niższej ligi, ale chciałbym sprawdzić się w lidze japońskiej. Do tej pory nie miałem za dużo okazji, by pokazać, na co mnie stać. Mam nadzieję, że w nowym roku ta sytuacja ulegnie zmianie i wreszcie pokażę, dlaczego Sapporo postanowiło mnie wykupić z Widzewa. No to skoro już jesteśmy przy klubach, które spadły bądź mogą spaść, to wszyscy dobrze wiemy, jak tragicznie wygląda obecna sytuacja w Śląsku Wrocław. Tego lata z ekipą z Dolnego Śląska pożegnały się dwa filary. Najpierw ten chyba najważniejszy, czyli Erik Exposito. Hiszpański król strzelców ekstraklasy wybrał się na podbój Kataru i jakoś mu tam nawet idzie. Natomiast ten drugi, co czasami ciągnął grę całego Śląska, czyli Matias Nahuel, zawinął się dopiero we wrześniu. Do Izraela, a dokładnie to do Maccabi Hajfy. No i na razie to chyba o tym transferze wolałby zapomnieć. jedenaście występów bez gola ani asysty. Wielkie nic. A na boisku spędzone zaledwie czterysta sześćdziesiąt dziewięć minut. On tam głównie wchodzi z ławki. To nie to, co w Śląsku, gdy występował nawet wtedy, gdy z tą jego formą nie było zbyt kolorowo. Przybył późno i teraz ma pewne problemy z adaptacją, ale wydaje się, że ma dobrą mentalność. Widzimy kilka iskier, ale oczekujemy więcej, ponieważ jest naszym największym transferem w historii. Wciąż zmaga się z pewnymi problemami, ponieważ tutejsza liga jest bardzo techniczna, a trener starał się grać nim w bardziej defensywnej roli. Napisał o sytuacji Hiszpana kibic Maccabi specjalnie dla serwisu transfery kropka info. No właśnie, bo tu trzeba pamiętać o tym, że klub z Izraela miał za niego zapłacić nawet dwa i pół miliona euro, a sam zawodnik rocznie ma zarabiać coś w okolicach pięciuset tysięcy euro netto. Więc na razie można powiedzieć, że Nahuel jest naprawdę kosztownym niewypałem. Zobaczymy, co pokaże dalej. W każdym razie na ten moment to i jemu, i Śląskowi ten transfer odbija się czkawką. No to skoro już jesteśmy przy byłych gwiazdach Śląska Wrocław, to czas na kolejną. John Yeboah to ten gość, co na Dolnym Śląsku wymiatał. trzydzieści sześć meczów, trzynaście goli i dwie asysty. Potem mu się znudziło i zaczął szukać nowego klubu. Za niezłą kasę trafił do Rakowa, ale w Częstochowie to już nie było to samo. czterdzieści cztery mecze, tylko cztery gole i sześć asyst. No i też mu się szybko znudziło, bo po zaledwie sezonie poszedł do Serie A. Nie pokazał swojego pełnego potencjału. Ten sezon, gdyby został w Rakowie Częstochowa, byłby dla niego rewelacyjny. Znał model, dobrze bronił, nie trzeba było z nim rozmawiać na każdy temat, bo już to rozumiał. Wtedy mógł poczuć się swobodnie. Jak zawodnik czuje się swobodnie, rozumie model, to może pokazać pełnię potencjału. Drugie półrocze w jego wykonaniu mogło być lepsze liczbowo, on doskonale o tym wie. Mówił o zawodniku były trener Rakowa Dawid Szwarga w rozmowie z Tomaszem Ćwiąkałą. Zresztą sprzedaż ofensywnego piłkarza nie spotkała się też z aprobatą obecnego trenera Marka Papszuna, który głośno powiedział, co o tym myśli. Nie spodziewałem się, że odejdzie Crnac i Yeboah. Nie było takich założeń, że ci zawodnicy odchodzą, że zostaną sprzedani. Nie wiem, czy nie byli to nasi dwaj najlepsi gracze w ofensywie. Później są pytania, dlaczego tworzymy tak mało sytuacji, ale to nie jest proste zastąpić takiego gracza, który zostaje wytransferowany za ponad dziesięć milionów euro, czy kolejnego, który odchodzi za około trzy miliony euro. To nie jest pstryknięcie palcami, żeby takich zawodników od razu zastąpić. Cały przód jest nowy. No to jak Yeboah radzi sobie w takim razie w barwach Wenecji? Daleko mu do gwiazdy. dwanaście występów i zaledwie jedna asysta w wygranym dwa zero meczu z Genoą, jednym z dwóch, jakie Wenecja w tym sezonie ligowym wygrała. No właśnie, mówimy o ostatniej drużynie Serie A, w której Ekwadorczyk nawet nie jest gwiazdą. Na ten moment Yeboah jest żelaznym rezerwowym. Jak jest zdrowy, to zawsze te kilka minut w meczu złapie. Ale żeby to było coś wielkiego? No to nie. Na razie licznik stoi na dwustu trzydziestu ośmiu minutach. Kilka minut więcej od byłego króla strzelców ekstraklasy Gytkjaera, który też gra w drużynie z Wenecji. Ale w tym sezonie trzydziestoczteroletni Duńczyk na razie bez gola.